Yo, yo. Witam wszystkich w kolejnym odcineczku z Tomb Raidera. Wracamy sobie do e, naszej niesamowitej historii. Skończyliśmy na momencie, gdzie... <laughs> Które mam wybrać? trzynasta czterdzieści osiem? O Boże, ja nie pamiętam. O, dobra. E, skończyliśmy sobie w momencie, gdzie tam jakieś takie <laughs> duże rzeczy się paliły i w ogóle... Przepraszam, ale nie pamiętam, w jakim momencie skończyliśmy. Pamiętam, że szliśmy do e, tej wieży nadawczej, tej radiostacji, czy co tam wezwać pomoc. E, tak. I mnóstwo naszych znajomych się znalazło, ale później zgubiło. I dzikie rzeczy, dzikie rzeczy się dzieją. Bo ludzie umierają. Tak, dokładnie. To jest chyba, kurde, siódmy odcinek już, co? A, my tego ziomka żeśmy tutaj ten... Gdzie on jest? No nieważne, był tu ziomek. Mm. Musimy iść tu, tak? To jest nasz punkt. Podejście do bazy. Nie. Tu musimy iść, mordę jeża. Tutaj. Aha, czyli i tak tu musimy wejść. Dobra. Kurde, ściszę se słuchawensy.
Przy wieży radiowej jest jeszcze zimniej. Pogoda na tej wyspie jest szalona.
O.
Ej! Ty! Nie celuj we mnie!
Aha. Zdejmiemy tamtego na górze, jak myślicie? Zdjęliśmy go chyba, co? No, bo lampa coś spadła, tak mi się zdaje. Kurde, myślałem, że nie zginął. Ale zginął. To jest jeszcze jeden ziomek. I to tyle chyba, co? Miałaby podnieść. Czy tu też ktoś stoi w plecaczku? A i tam też ktoś dalej jest z jakimś berłem. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Zdejmiemy tego. Najpierw. O ja. Gdzie jest ten tutaj? Co go zabiliśmy? Nie wiem, gdzie jest.
Jeps. Aby zapalić pochodnie. Czekajcie, jak tu się skradało w tej grze? Kontrol, dobra. Zabijemy go po cichu. To jak? E? F? O, F. <laughs> Aha, naciskaj E, cholera. Dobra, dobra. Aha, tam ktoś sobie znowu spawa. Tam coś tam robi. Zobaczymy, czy tu coś nie ma ciekawego. Dobra, lecimy do ziomka. Też go weźmiemy po cichu. Nie będziemy się tutaj jakoś z nim miziać długo. Dobra, myk, myk. A dzisiaj y, mogą się niektórzy pytać, czemu nie ma okularków. Ale tłumaczenie jest banalnie proste, po prostu oczy mnie nie bolą. <laughs> I tak. I nie ma okularków dlatego. Co, tu ktoś jest, czy... A, jest. Ale on jest tyłem? No tyłem. Tego zdejmiemy tak, na szybciutko. Nie będziemy się bawić długo. Ulepsz bronię w obozie. Ej, właśnie. Eee, możemy ten łuk sobie ulepszyć, czy on już jest na maksa, co? O chuj! Nie zauważyłem cię. Kurna. Nie zauważyłem tutaj gościa. Ja tu sobie przebiegłem, wszystkich pozabijałem, a on nic. Kurna.
Bunkier? Z czasów drugiej wojny światowej. Prawdopodobnie japoński.
Rola. Teraz spacja wyskoczyć. E pochodnie, a to jest amunicja, ale ja jej nie mogę? Dobra, polecimy. Ło. Zlagowało.
A, zamarznąć można.
Dobra, dobra, spokojnie. O nie, przeklinają, najgorzej.
Rób swoje. Ilu wyszło z rozbitego statku? Kilkadziesiąt osób. Parę kobiet. Ojciec Matias przyprowadził jedną osobiście.
E.
Na rytuał? Pewnie tak, okaże się wieczorem.
Nie wiem, co to robi. Aha, gazy tutaj z... zniwelowało, że tak powiem.
Szkoda, że się nie da przełączyć na pierwszą osobę.
Ostrożnie, ostrożnie, są pełne paliwa!
To, to by było miłe. Powiem szczerze.
Bez jaj. Po co im ono?
Okej.
Pewnie do napędzania generatora w wieży. Jak my je do cholery wniesiemy po schodach? Dobre pytanie. Na razie... Cholera! Chodźcie tu! O!
O nie. O kurna, tu beczka była? Nie ogarnąłem. Cholerka. Można było to bardziej spektakularnie ogarnąć. Ale ja, jaj, bec nie ogarnął. Pora umierać, to umieraj, gościu. Kurna, będzie mi mówić, jak mam żyć, cymbał. Ile mamy? siedem minut. Mhm, mm. Dobrze, w ogóle... Kim są ci ludzie? I tak się zapytam. Da się tym rzucać? <gasps> Da się rzucać! Kozak. Ktoś tu biega. A nie, to te się palą rzeczy. Sprawdźmy sobie, czy coś tu jest ciekawego. Tu się nie da. Tu się nie da. To gdzie ja mam iść? Mam wrócić? Nie rozumiem. Szybę mam wiebnąć tym? O, czyżby jakaś łamigłówka? O, ciekawe, ciekawe. Ona coś mówiła, tylko ja jej nie słuchałem. Aha, ona to upuszcza, jak ja skaczę. O, ciekawe, ciekawe. Mamy coś tutaj napisane? Znajdź konsolę łączności. Aha, aha. Naciśnij, aby podnieść, to nie. A na mapie mamy coś zaznaczone? A jest, tam dalej coś. Dobra, dobra. Po prostu jak zwykle błędzę tutaj, tak? Błądzę, znaczy się. Dobrze idę? Dobrze idę. Ale muszę jakoś dalej przejść, a tu nie widzę przejścia.
No ty. Mam wrócić jakoś? Nie no. Kurde, może sobie jaśniej trochę wezmę monitora na chwilę, bo nic tu nie widzę. Um, nie no, powiem szczerze, że zgłupiałem, no. Tu się nie da z powrotem. I coś tu trzeba zrobić. O Jezu. Dobra, to może... Może zrobimy małe cięcie po prostu. Żeby nie marnować czasu i jak ogarnę, to wrócę do was. To zaraz się widzimy.
Nie ma dokąd uciec!
Co u diabła?
No! Popatrzę, jak umierasz.
Cholera jasna. Czy o to chodziło? Dobra. O kurna. O kurde.
Wykończ mnie. Proszę.
Masz, kurde.
Idź do diabła.
Dobra, nie chcę raportów. Szkoda czasu na raporty. Sprawdzamy, czy coś tu jeszcze jest. O, proszę bardzo. Czy jak widzieliście, chodziło o jakąś tam korbę z gazem, żeby odkręcić. Kurwa. F. Kurwa.
To jest tak diabelstwo niecelne. Taki ma odrzut. Dobra, tu jest ammo. Kurde, jest więcej? Kurna, we mnie te lampy. O cholera. Ja rozumiem, że, że mam zeza. I strzelam tam, gdzie nie powinienem, ale udało się. Wszyscy nie żyją. O to chodziło. Ojejku, ojejku. Zaraz tam na górę wejdziemy. A możemy tędy? Tędyk, tędyk? Nie, nie. Gra nie jest aż tak mądra. Tylko możemy wejść tamtędy, gdzie nam pokaże, że możemy wejść. O, obóz. Ej, dobra, to sobie ulepszymy jakieś rzeczy. Sprzęt. Łuk. Aha. sto procent. A to? O, o. Ile jest? Gdzie mam pokazane, gdzie są moje? To jest moje, te wszystkie? O. Aha, łuk mam na maksa z tego co widzę. Dobra. Musimy zbierać punkcioszki. Po prostu.
Gdzie jest? O, było coś.
Ojciec Matias nas wyzwoli. Od czego? Od tej wyspy?
Kolejna beczka, której J J nie zauważył. Czy to ojciec Matias? <laughs> Chyba nas już nie wyzwoli. Dawaj, dawaj. Lara. To, to nie wygląda, jakby miało zadziałać, nie? Powiem wam szczerze, że... <laughs> Okej.
Alex, jesteś tam?
Jestem.
Terminal jest zniszczony.
Cholera. O ile nie spotkałaś po drodze jakiegoś fachowca, będziesz musiała się połączyć ręcznie przez terminal serwisowy.
Okej, to chyba nic trudnego.
W sumie tyle, że najpierw musisz go znaleźć. W takich starych wieżach montowali je wysoko. Bardzo wysoko. Zawsze. Bardzo wysoko.
Kolejna wspinaczka. Świetnie.
Wiecie co, wszystko spoko, że jej się wydaje i tamtemu gostkowi, że to tam jest. Ale <laughs> słabo by było, jakby się okazało, że jednak tamtego nie ma. Dobra, chyba wszystko żeśmy tutaj... Aha, aha. Ciepełko.
Lepiej, żeby ta wieża działała.
No, fajnie było. F.
Śnieg? To nie jest normalne.
No, no śnieg. Umiejętności. Co mi tu się świeci?
W sumie jest zbieracza, dawaj. Idziemy dalej. Chyba że możemy w sumie zakończyć ten odcinek i kurde, możemy tam iść w następnym odcinku. Co wy na to? Jak na lato? Wiedziałem, że się ucieszycie. Dobra, to widzimy się w następnym odcinku. Yo, yo.